Od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące piątego lub dwa tysiące szóstego roku Emine jest żoną Turka i mieszka w Wuppertalu. W tym czasie rodzi się córka, ojcostwo nie jest w stu procentach jasne. Kiedy jej mąż dowiaduje się, że ma ona romans z jego wujkiem Servetem, składa pozew o rozwód. Niedługo potem Emine kończy również swój związek z Servetem. Ale nie chce się zgodzić na rozwód. Przypuszczalnie, aby się zabezpieczyć, na początku dwa tysiące siódmego roku Emine przeprowadza się z córką do Monachium. W kwietniu zostaje złożona skarga do prokuratury, rzekomo z powodu obraźliwego listu Emine do Serveta. Sprawa zostaje jednak umorzona. Dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące ósmego roku Emine odwozi rano córkę do przedszkola. Servet zwabia ją w zasadzkę na ulicy. Próbuje uciec, ale dwie kule trafiają ją w plecy. Gdy leży na ziemi, Servetus wpakowuje jej trzecią kulę w głowę. Wtedy zabójca strzela dwa razy do pięcioletniej córki, a potem do siebie. Dziewczynka przeżywa z kulą w klatce piersiowej. Zwierciadło nasuwa kolejne skojarzenie, być może Emine wyszła za mąż pod przymusem. Kiedy jest trochę starsza i bardziej niezależna, dostaje rozwód. W rezultacie rodzina chce wydać ją za mąż za innego krewnego płci męskiej. Ponieważ nie jest już dziewicą, tylko starszy mężczyzna wchodzi w grę. Wybierany jest więc wujek. Aby od niego uciec, Emine przenosi się do Monachium. Ponieważ Servetus czuje, że jego honor został zraniony przez jej odrzucenie, zabija ją. Romans z Emine, być może tylko domniemany, jest drobnym szczegółem, który pojawia się w niektórych zabójstwach honorowych. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.